Turniej Smoka cały czas trwa, co zresztą widać po reakcjach rodziców, po reakcjach kibiców oraz po naszej relacji, którą prowadzimy na naszym YouTube'owym kanale Turniej Smoka TV. A z nami jest w naszym studiu meczowym już pan Dawid Wrześniak, trener zespołu Piast Łapanów. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam serdecznie.
Oraz jest z nami Szymek, bramkarz zespołu Piasta Łapanów. Cześć, Szymek.
Dzień dobry.
Szymek, w takim razie zacznijmy od ciebie. Trenera na chwilę odstawimy na dalszy plan. Wiadomo, że on jest najważniejszy, ale nie teraz w studiu. Powiedz, Szymek, jak ci się podoba na turnieju?
Bardzo, bardzo wymagające drużyny. Najlepiej to tam nie idzie, ale jesteśmy zadowoleni, bo się uczymy na błędach i postaramy się to poprawić na kolejnych meczach.
Dobra, to powiedz, jakie w takim razie błędy popełniłeś na ostatnim meczu?
Myślę, że mogę też popracować nad wykopami i nad ustawieniem się.
Czyli, ale na treningach to trenujesz, tak na co dzień, czy tak?
Tak.
Dobra, to panie trenerze, proszę powiedzieć, czy lepiej na rozwój Szymka oraz innych zawodników z Piasta lepiej wpływa turniej na hali, czy może na trawie?
Myślę, że to nie ma większego znaczenia. Turnieje na hali kształtują, wiadomo, technikę, bo jest mniej miejsca, mniej też czasu zazwyczaj na podejmowanie decyzji. Tutaj mamy duże boisko, więc też dużo czasu na podejmowanie decyzji. Więc myślę, że nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie, tylko tutaj po prostu każdy turniej, można powiedzieć, wpływa pozytywnie na rozwój zawodników.
Dobra, to zaczął pan już temat boiska, jakie jest w Brzegach. Najpierw Szymek, to z dwóch stron porównamy. Szymek, jak ci się gra na boisku w Brzegach?
Dobrze, bardzo dobra murawa.
Grałeś na podobnych?
Tak.
Grałeś. Gdzie grałeś na takich murawach?
Na Bieżanowiance było też takie boisko.
Załóż czapkę, bo też zachęcamy do tego wszystkie osoby i wszystkich zawodników, żeby dzisiaj jednak nakrycia głowy były. Także Szymek, zakładaj czapkę, żeby cię słońce nie oślepiło. Mamy tutaj jeszcze lampy. Nie dadzą ci koledzy czapki. No dobra, może następnym razem ci dadzą. Panie trenerze, proszę powiedzieć, czy przypadł panu jako trenerowi obiekt w Brzegach do gustu, czy raczej z boiskiem jest coś nie w porządku?
Jak najbardziej przypadł, bardzo w porządku i murawa, i sama organizacja tego turnieju bardzo nam się podoba. Zresztą myślę, że samym dowodem na to jest to, że tutaj często wracamy, nie jesteśmy tutaj po raz pierwszy, więc myślę, że to jest najlepszym znakiem tego, że zawsze wracamy po prostu z tych turniejów szczęśliwi, zadowoleni i wszystko jest jak najbardziej w porządku tutaj.
To jeszcze na koniec, Szymek, wiem, że na pewno chciałby wrócić, a czy pan z drużyną będzie wracać na boisko? Nie w Brzegach, ale może któreś inne. Czy będzie pan wracać na turniej Smoka?
Jasne, że tak, już przyszły weekend, w przyszłym tygodniu mamy plany nawet na turniej rocznika 2013 na boisku Bieżanowianki, także myślę, że nawet po wakacjach będziemy tutaj często wracać.
Za naszymi plecami już gromadzą się kolejni zawodnicy z Piasta, także chyba nie mogłem się doczekać, aż wywiad zostanie opublikowany. Panie trenerze, bardzo dziękuję. Pan Dawid Wrześniak był naszym gościem oraz Szymek. Dziękuję wam. Powodzenia w kolejnych meczach, a my oczywiście zapraszamy do śledzenia naszego kanału, do naszych relacji i do reagowania tak żywo, jak reagują kibice na boisku w Brzegach.